Zawodów Brygadier Sikorski melduje drużyny pożarnicze powiatu grójeckiego do rozpoczęcia szóstych powiatowych zawodów sportowo-pożarniczych jednostek OSP.
Dziękuję. Proszę o przystąpienie do rywalizacji towarzysza.
Oddziały baczność! Oddziały spocznij!
Szanowni Państwo, od ostatnich zawodów powiatowych minęły już 4 lata. W roku 2010 zawody w kategorii męskiej zwyciężyła OSP Drwalewie, a w kategorii żeńskiej OSP w Grójcu. Wcześniej mistrzem powiatu od roku 99 były trzykrotnie jednostka OSP w Belsku Dużym, OSP Nowe Miasto i wspomniana już OSP w Drwalewie. W kategorii męskiej. W kategorii żeńskiej były po raz przedostatnie były zawody i tylko OSP w Grójcu ma taki tytuł. W zawodach w kategorii męskiej dzisiaj wystąpi 10 jednostek, które reprezentują 9 gmin. Jednostki te w 5 przypadkach są zwycięzcami zawodów szczebla gminnego, czyli eliminacji gminnej, a w 4 są wytypowane przez zarządy gminne swoich, zarządy gminne OSP. W kategorii żeńskiej po raz pierwszy cieszymy się, bo wystąpią 4 drużyny. 2 drużyny wystąpią z gminy Chynów i 2 z gminy Grójec. Po raz pierwszy tak dużo. Zawody po raz drugi będą rozgrywane na motopompach już nie własnych jednostek wszystkich starego typu PO3, PO5, tylko na motopompach Tohatsu. Za tydzień zwycięzcy dzisiejszych zawodów wezmą udział, będą nas reprezentować w zawodach strefowych, które odbędą się w Białobrzegu. Życzymy wszystkim szczęścia. W imieniu pana starosty Mariana Górskiego, pana prezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Władysława Piątkowskiego i swoim gorąco witam przybyłych gości na nasze zawody. Witam pana Zbigniewa Gołąbka, wiceprezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego ZOSP.
Pana Leszka Przybytniaka, radnego Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Witam przybyłych na zawody burmistrzów, wójtów, przewodniczących rad. Z tego, co tutaj zdążyłem zauważyć, to mamy po kolei pana wójta z Belska, Władysława Piątkowskiego, pana wójta z Chynowa, Tadeusza Zakrzewskiego, pani burmistrz Barbara Gąsiorowska i pan Fix z Nowego Miasta, pana Sławomira Słaboszewskiego z Goszczyna, pan burmistrz Warki Dariusz Giska i przewodniczący Łukasz Starejewski. I czy tam jeszcze z burmistrzów ktoś mi utknął? A, przepraszam bardzo. Wójt z Błędowa, Marek Mikołajewski, witamy gorąco. Witamy przedstawicieli tutaj, którzy stoją z nami zarządu oddziału powiatowego, łącznie z panem prezesa witaliśmy, prezes nas wita wiceprezesem, byłym komendantem pułkownikiem Truszkowskim, Wojciechem Kosińskim, byłym komendantem oraz całym składem zarządu oddziału powiatowego. Chciałbym gorąco powitać i przedstawić Państwu sponsorów dzisiejszych zawodów. A są to Starostwo Powiatowe w Grójcu na czele z panem starostą ufundowało puchary oraz ufundowało trzecią nagrodę dla drużyny męskiej. Brawo! Firma Budrem Group ufundowała pierwszą nagrodę dla drużyny męskiej. Pan Leszek Przybytniak ufundował drugą nagrodę dla drużyny męskiej. Firma UO Technologia Spółka z o.o. ufundowała trzy nagrody dla drużyn żeńskich. Dobra. To są fundatorzy naszych nagród, a oprócz tych nagród no, trzeba było zadbać o część logistyczną i następujący sponsorzy udzielili tego wsparcia. Prezes Zarządu Powiatowego ZOSP w Grójcu Władysław Piątkowski. Nadleśnictwo w Grójcu. Firma Ferrero z Belska Dużego. Firma Browary Warka.
Mam nadzieję, że po zawodach się tam spotkamy, spróbujemy. Firma Pepsi z Mitrowa. Piekarnia z Nowego Miasta, właściciel jest pan Janusz Smoleń. Jednostka wojskowa w Ogrodzienicach. Komenda Powiatowa w Grójcu skromnie też się przyłożyła i Zarząd Powiatowy OSP w Grójcu. Na zakończenie chciałbym przywitać wszystkich przybyłych na dzisiejsze zawody, wszystkich sympatyków, wszystkich kibiców, członków rodzin i gości, których może pominąłem, bo nie zauważyłem, czy już przybyli. Oraz powitać poszczególne reprezentacje, czyli bohaterów dziś i OSP Chynów oraz 10 drużyn męskich w kolejności startu OSP Drwalew, OSP Lewiczyn, OSP Bądków z gminy Goszczyn, OSP Branków z gminy Warka, OSP Chynów, OSP Nowe Miasto, PSP Lipiec z gminy Błędów, OSP Kośmin z gminy Grójec, OSP Jasieniec i OSP Świdno z gminy Mogielnica. Dzisiejsze zawody zostaną ocenione przez komisję sędziowską pod przewodnictwem brygadiera Krzysztofa Tryniszewskiego. Gorąco witamy. A kierownikiem zawodów, czyli odpowiedzialnym za całość, jest brygadier Bogusław Sikorski, zastępca komendanta. Serdecznie dziękuję. Proszę pana starostę o zabranie głosu.
Panie komendancie, panie prezesie, koledzy i koleżanki samorządowcy, szanowni druhowie, no i wszyscy zgromadzeni w dniu dzisiejszym na tych zawodach. Bo tu są też, widzę, i kibice poszczególnych jednostek, ale widzę też są i mieszkańcy Grójca. Tydzień temu miałem już przyjemność być na zawodach gminnych w Nowym Mieście, gdzie 9 jednostek startowały. Teraz patrzę z zazdrością, a jednocześnie, że dobrze, bo tam te zawody się rozgrywały cały czas w deszczu, ale wytrwaliśmy i strażacy też wytrwali. Tu widzę, mamy pogodę i sądzę, że ta pogoda będzie nam cały dzień przyjazna. Życzę, żeby nie przedłużać, jak najlepszych, można powiedzieć, wrażeń z pobytu tu w Grójcu. No i każdemu życzę jak najlepszych wyników. Dziękuję bardzo.
Prosimy o zabranie głosu, ale krótko, panie prezesie, pana prezesa Zarządu Wojewódzkiego OSP Zbigniewa Gołąbka.
Koleżanki i koledzy samorządowcy, druhny i druhowie, drodzy strażacy, panowie oficerowie, szanowni państwo. Dzisiejsze zawody zachęcają do dwóch refleksji. Po pierwsze, spotykamy się z najlepszymi drużynami OSP powiatu grójeckiego, by dokonać przeglądu naszych strażackich umiejętności i sprawności sprzętu. Po drugie, straż to dobra szkoła życia i patriotyzmu, odpowiedzialności i obywatelskości. Ale strażacka służba to taka praca zespołowa. Najlepiej to uwidocznia się właśnie w zawodach. Bowiem to, co czynimy na co dzień, świadczy najlepiej o poziomie wyszkolenia, a zawody właśnie o tym najlepiej mówią. Stąd też pozwólcie, że podzielę się również taką refleksją, że utrzymujemy dotychczasowe formy składkowe i wszystkie wnioski, które były złożone w Wojewódzkim Funduszu Rozwoju Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie, wszystkie zostały załatwione pozytywnie. Podtrzymujemy również tą formę składkową, a koordynuję tymi projektami w województwie mazowieckim, u nas we władzach związku i chcę Wam powiedzieć, że samorządowcy i nasze zarządy OSP są bardzo dobrze przygotowane do tych projektów. Ale mamy także dobrą jaskółkę, bowiem czekamy tylko na zatwierdzenie Komisji Brukselskiej mówiącej o tym, że 20 milionów euro trafi do województwa mazowieckiego. Licząc na złotówki, jest to ponad 80 milionów złotych i do każdego powiatu będzie 4-5 samochody nowe w kosztach kwalifikowanych do 80% i 20% Wojewódzkiego Funduszu Rozwoju Środowiska. Dzisiaj jest to dla nas bardzo ważny moment, stąd też pozwólcie, że złożę Wam podziękowania za bezinteresowną służbę, ale również władzom samorządowym za wsparcie finansowe i merytoryczne. Życzę Wam zdrowej rywalizacji, tak potrzebnej w życiu codziennym, jak najlepszych wyników, a tym, którzy będą reprezentować i spotkamy się za tydzień w Białobrzegach, życzę osiągnięcia również czołowych miejsc, byście mogli reprezentować województwo mazowieckie na zawodach krajowych. Szóste zawody sportowo-pożarnicze powiatu grójeckiego Ochotniczych Straży Pożarnych ogłaszam za otwarte. Dziękuję za uwagę.
Ktoś z zaproszonych gości chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę, dziękuję bardzo. Proszę kontynuować
Mamy różne wersje.
dalszą część.
Nie odchodzę, tylko przywitam się.
Baczność! Prawo! Zwrot! Kierunek za mną. Pododdziały.
No dobra, możemy tak zrobić.
Wskakują na ten sam tor.
Czyli kolejność startów się zmieni.
Zmieni się z 11 skakują na 9.
Dobra, W sztafecie? Nie, w sztafecie jest tylko jeden tor, więc słuchajcie, sztafeta, jeżeli chodzi o sztafetę, to nie ma problemu.
Tak, w sztafecie to jest
Jest jeden tor, taki sam dla wszystkich. I tutaj wiadomo, tylko trzeba tę konkurencję wykonać zgodnie z regulaminem. Mam nadzieję, że wszyscy mówimy o tym samym regulaminie, który jest z 2011 roku, żeby się później nie okazało, że są jakieś nieścisłości i sędziujemy każdy na innym regulaminie.
Tylko jedna osoba weryfikuje?
Także sztafeta sprawa prosta, przychodzicie po kolei i tutaj to nie będziemy tej zamiany robić, bo tutaj idziecie tak jak było, tylko że wypada ta jedna drużyna.
Nie.
Natomiast na bojówce ta ostatnia drużyna 11 wejdzie na miejsce 9 i czyli będzie cały czas będziecie mieli te tory, które były.
Dziewiąte i będzie przemyt.
No co, no. Ja mogę tylko życzyć Wam sukcesów. Jeżeli jeszcze jakieś pytania macie w tej chwili, bo ja tu mam informację z protokół, czyli pewne ustalenia, które żeście tutaj sobie przyjęli, chociażby z tym, że klucz może być na tym smoku, tak, że kwestia tego tam jeszcze, że sawna może być na ziemi łączona, że ta jedna osoba bez pasa, że tu może być nawet ta zakładka tego węża na pierwszym odcinku, czyli te wszystkie elementy, które
Jednego pasa,
A czy dowódca może przytrzymać smoka w basenie?
zgodnie z regulaminem.
Dowódca idzie do trójnicy.
Nie, dowódca jest przy rozdzielaczu.
Regulamin konkretnie określa miejsce.
Tak było przekazane na odprawie.
Do rozdzielacza się dowódca idzie.
Tak?
Znaczy, może zawsze, tylko będą punkty karne.
Tylko że będą punkty karne, no wszystko może
No.
No właśnie.
być.
Już rozmawialiśmy.
Regulamin określa, gdzie kto jakie czynności wykonuje i kto ewentualnie może tam poprawić. Jest mowa, że jakby się główna odpięła, to może to przypiąć mechanik, nie?
Oczywiście.
I to nie jest błędem. Natomiast nawet tu jest w waszych tych założeniach, że jeżeli by całkowicie wynurzyła, wypadła linia ssawna, no to musi ta rota druga wrócić i ją włożyć, nie? Bo jeżeli się wynurzy, ale nie wypadnie, no to też regulamin dopuszcza, że może mechanik go docisnąć, nie?
Może mechanik.
Ale jeżeli wypadnie, to już musi rota wrócić, rota już musi wtedy, wiadomo, wrócić i poprawić.
Uwaga, osoby prostronne, proszę opuścić płytę.
Czyli tak jak mówię, obowiązują te zasady, obowiązuje regulamin.
Poproszę do weryfikacji OSP Grójec, dziewczęta, drużyna pierwsza.
Jeżeli jeszcze jakieś pytania, to w tej chwili. No i zabieramy się do roboty.